Trzeba sprawdzić, czy materac nie jest obszczany, więc typowo zrzucamy wszystko. No nie wygląda na zniszczone. Ty kamerzysta widzisz coś tutaj?
No nie, jest czysty.
Może z tej strony sobie złapiemy.
Marku, zaczynamy film.
Jaki?
Masz się tylko przywitać, bo to jest klucz do każdego ekskluzywnego filmu.
Na kamerzystę?
Nie no, na twój kanał.
Dobra, zobaczymy. Siema, jestem Marek.
No to jedziemy w góry, Marek.
Po co?
Dostajesz zaproszenie do najbardziej prestiżowego hotelu w Polsce. Przynajmniej on...
Najbardziej prestiżowego, tak?
Przynajmniej oni tak twierdzą i chcą, żebyś to sprawdził.
I co? Mam po prostu tak pojechać, czy co? I co, film nagrywamy tam?
No, wszystko jest opłacone. No, chcą, żebyś nagrał film z tego hotelu.
I co, mam ich pojechać? Oni sobie zdają sprawę, że, że ja się nie pieszczę z hotelami, że ja pokazuję prawdę.
No dobra, no to najwyżej ich pojedziesz.
Ale co, z góry jest ustalone, że mogę nagrywać i wrzucić?
Tak, tak, tak. Możesz wrzucić.
To podpisz z nimi jakąś umowę, żeby później nie było żadnych problemów, bo...
No, no już podpisałem.
I mogę mówić prawdę, tak?
Tak.
Okej, i kiedy jedziemy?
Brać samolot?
No wiesz, samolot, mi to bez różnicy, chyba że mamy coś w planach.
No nie.
Dobra, no to można lecieć.
No to dobra, to już zamawiam samolot. Ogólnie jest to hotel Harnaś w Bukowinie Tatrzańskiej. Wyskrobali mi tu takiego maila, o. Wszystko jest za darmo, wyżywienie. No i przede wszystkim będę mógł im coś zajumać. Także dobrze, że ten imbecyl się zgodził na to. No cóż, pewnie ukradnę im jakieś ręczniki, opróżnię barek. Hmm, co by tam można było jeszcze zajumać? Może zobaczymy na miejscu. Zapraszam do oglądania.
Ty kamerzysta, gdzie my w ogóle jesteśmy?
No, przed hotelem.
I co on, co te... Kurde! Co te barany odwalają? No gdzie my jesteśmy, kamerzysta?
No, no przed hotelem.
Jakim hotelem?
No tym prestiżowym.
A gdzie jest ten hotel?
No tutaj.
Ta? To jest hotel?
No.
A czemu tutaj są barany?
No nie wiem, no jesteśmy w górach, co, a co ma być?
Pasra. Widzisz?
No dobra, nie będę tego pokazywać, no.
A ja chcę takiego barana mieć w domu. Albo nie, to chcę. To, to masz mi kupić później. I to jest ten hotel, tak?
No tak. Idziemy zobaczyć?
Możemy wejść. Eee. I co, to jest ten hotel, tak?
No tak.
Wejście okej, ale on na pewno jest dobry?
No tak pisali.
Słuchaj, ja tutaj pół Polski leciałem. Wiesz, ile czasu straciłem? Znaczy, nie wiem jeszcze, czy straciłem. Ile to nam zajęła podróż?
No nie wiem, z godzinę, półtorej.
No właśnie, jak się okaże, że to syf, to ty masz przesrane i ten hotel tak samo. Ja będę całkowicie szczery. Czemu się nie otwierają? Dobra, nieważne. Dobry, e, tutaj hotel Harnaś jest, tak?
Dzień dobry. Tak, zgadza się.
Ja tutaj miałem rezerwację pokoju e, Lord Kruszwil.
Tak? Mhm. Niestety nie mam na takie nazwisko rezerwacji.
Ale jak to? Ja tutaj dostałem zaproszenie od waszego hotelu.
No rozumiem, natomiast y, no nie znajduję takiej rezerwacji.
No ale Lord Kruszwil, nie wiem, kojarzy mnie pan?
Y, No nie bardzo, nie kojarzę, niestety.
No ale jak to? Wysyłacie mi najpierw zaproszenie, a później mnie nie kojarzycie?
No niestety y, ja pana nie kojarzę. Ciężko mi bez powiedzieć.
No, Lord Kruszwil, no to nie wiem, mógłby się pan z kimś skontaktować, to to ogarnie?
Nie mam tej rezerwacji, proszę się nie denerwować.
Marek, Marek, może na Marek Kruszel proszę sprawdzić.
Marek Kruszel?
Dobrze, już zobaczę. Tak, jest ta rezerwacja, jak najbardziej, zgadza się. Oczywiście, jak najbardziej.
No dobra, to, to Marek Kruszel.
Oczywiście już tutaj dla pana przygotuję klucze do pokoju, bardzo mi miło. To będą pokoje na czwartym piętrze tutaj dla państwa.
Okej, tysiąc czterysta trzy. No dobra, to w takim razie dzięki.
Dziękuję serdecznie.
Do widzenia.
Miłego pobytu.
Co ty robisz?
Tutaj od tej sceny, od tego momentu. Ty, kamerzysta, pa, butelkę tutaj zostawili. Syf mają w tym hotelu. Dobra, chodź do tego pokoju. Nie no, powiem ci, że korytarz okej, ale wiesz co, zawsze w tych hotelach robią takie korytarze, żeby to była taka zachęta dla gości.
Tutaj, Marek. Tu! Marek, ten pokój.
Co? A, rzeczywiście tysiąc czterysta sześć. W ogóle to chciałbym, żeby mi kiedyś na karcie takiej hotelowej wygrawerowali Lord Kruszwil. Dałoby się ogarnąć takie coś? Weź później podejdź i poproś.
No myślę, że...
Tutaj mamy miejsce na kartę, wkładamy tutaj kartę i dostajemy informację, że zakaz palenia i że kara to pięćset złotych. Ja mam to gdzieś, bo jak będę chciał, to i tak sobie zapalę. Ale mniejsza, no to po prostu przejdźmy do oceniania. Tu jest jakieś światło? Włączę, żeby było jaśniej. Dobra, więc teraz przejdźmy do oceny tego hotelu. Tutaj mamy jakieś szafki, ale do tego przejdziemy później. Najbardziej interesuje mnie to, co znajduje się tutaj. Jest to kratka, no i oczywiście musimy sprawdzić białą rękawiczką, czy na pewno nie znajduje się tam żaden brud. Przejedźmy, konkretnie przejedźmy, żeby na pewno nic przede mną nie ukryli. No, czekaj jeszcze raz. To może im się udało akurat. Nie wiem, może odkurzaczem tutaj czyścili. Mniejsze. Dobra, przejdźmy dalej. Mamy tutaj biurko. Też się nie będę nad tym jakoś zbytnio rozczulał. Tutaj jakieś miejsce do siedzenia. Czemu telewizor stoi tyłem jakoś dziwnie?
To jest obracany, Marek. No.
Nie no, moim zdaniem to trochę głupota. Mogliby tutaj postawić dwa telewizory, bo bez sensu tak obracać trzeba cały czas. Przejdźmy dalej. Tutaj jest za tym łazienka, tak?
Mhm.
No nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, żeby tutaj szybę wstawiać z żadnej prywatności. Jakby tutaj przyjechało dwóch facetów, którzy nie są homoseksualistami, to co? Jeden chce się wykąpać, tutaj jest jakiś prysznic jeszcze.
No dlatego masz zasłony, Marek.
A, no dobra. Ale słuchaj, patrz, widzisz? Łóżko mamy. Wiesz co trzeba sprawdzić?
No.
Trzeba sprawdzić, czy materac nie jest obszczany. Więc typowo zrzucamy wszystko, prześcieradła wszystkie. No nie wygląda na zniszczone. Ty, kamerzysta, widzisz coś tutaj?
No nie jest czysty.
Może z tej strony coś złapiemy. No dobra. Ty, a może łóżko jest brudne? Nie no, też czyste. To akurat im się udało. Może niedawno wymieniali. Szafka jakaś. To jest taras, tak? Podobno mają tutaj ładne widoczki.
No ładne są chyba, co?
No zobaczymy. Nie no, wiesz co, takie, takie średnie. Ja mam w sumie w domu lepsze. Bo ja mam taki domek w Alpach. Byłeś tam kiedyś ze mną?
No byłem, no.
No, lepszy widok, nie? No tutaj taki, no w granicach tolerancji.
No to też jest ładnie.
To może im się akurat udało, ale to jest tylko widok. Bo wybrali po prostu dobre miejsce. No i co teraz? Musimy jeszcze ocenić toaletę, nie? Dobra, do tej pory nie udało mi się w sumie niczego znaleźć. Widok taki średni, pokój, no, no może być, nie ma niczego zniszczonego, ale tutaj w toalecie na pewno coś znajdziemy, bo wiecie, w toalecie jest woda, grzyby się robią, a wątpię, żeby specjalnie dla mnie usuwali tego grzyba, który by ewentualnie tutaj był. No bo wiesz, kamerzysta, jak to goście robią, leją tą wodę, później grzyb się robi. No nie wiem, co tutaj jest. Tam jest prysznic, to już widziałem, zza szyby, wanna, sprawdźmy, czy w ogóle woda leci. O, ups, rozdałem, trudno. Toaleta zdezynfekowano, czyli ma być czysta. Chociaż tu jest woda w toalecie.
Widzisz kamerzysta?
No i co?
Zdezynfekowano, to chyba nie powinno być tutaj wody. No nie wiem, kamerzysta, ja mam takie samo lustro w domu.
No i co w związku z tym?
No nie wiem, to jest jakaś ustawka, oni specjalnie dają mi najbardziej wypasiony pokój, żebym tylko dobrze na filmie powiedział. No o co tutaj chodzi? Przecież to nie jest normalny pokój. Ja mam takie samo lustro. Przecież to jest jakaś ustawka, oni specjalnie tutaj takie lustro zamontowali. Nie wiem, mnie to nie interesuje, ale już się trochę zdenerwowałem i jest mi już tutaj naprawdę gorąco, bo mnie po prostu denerwują tutaj. No nie wiem, to jest jakieś ustawione. Specjalnie dali mi taki pokój, żebym po prostu do niczego się nie przyczepił. Nie wiem, idziemy do recepcji po inny pokój, tak?
No dobra.
Ja muszę tutaj dokładnie wszystko sprawdzić, zanim to wrzucę na YouTube'a. To jest ustawione. Ten pokój jest ustawiony. Specjalnie dostałem ten pokój. Ja chcę inny pokój. Specjalnie daliście mi takie samo lustro, jakie ja mam w domu.
Rozumiem, no tutaj na taki pokój była rezerwacja, ale proszę, proszę spokojnie, postaram.
No ale proszę dać mi normalny pokój, a nie jakieś wygórowane standardy.
Dobrze, proszę chwilę zaczekać, zobaczę, jakie mamy wolne pokoje.
Ja rozumiem, że mam tutaj nagrać film, ale ja chcę rzeczywiście ocenić ten pokój. To ma być rzetelna recenzja, a wy dajecie mi jakiś najlepszy pokój. O co tutaj chodzi? Ja chcę normalny pokój, jaki tutaj oferujecie, a nie.
Dobrze, po... Dobrze, proszę spokojnie, już zobaczę, jakie mamy pokój tutaj dostępny, dobrze?
Nie, to jest ustawione, ja o tym powiem na filmie.
Proszę chwileczkę zaczekać. Proszę bardzo, proponuję ten pokój tutaj będzie odpowiedni.
Jaki to będzie pokój?
To będzie pokój czternaście zero jeden. To też jest czwarte piętro.
Inny?
Tak, inny, całkowicie.
Normalny? Taki jak dajecie dla gości?
Oczywiście, tak, tak, dokładnie.
A ten skąd się wziął?
No proszę pana, y, takie też mamy pokoje, jeżeli ktoś sobie...
No nie wiem, jakoś średnio mi się chce w to wierzyć, bo ja mam takie samo lustro w domu, wy macie takie samo lustro, jakieś nieziemskie widoki w ogóle. Nie.
Rozumiem, proszę zobaczyć, myślę, że ten będzie również...
To moim zdaniem tamten pokój jest za dobry, bo tam nic nie jest zniszczone nawet.
Dobrze.
Moim zdaniem to specjalnie zrobiliście, ale okej, ocenię tam teraz.
Dobrze, proszę ocenić sobie to.
tysiąc czterysta jeden, tak?
Tak.
Ta sama sytuacja, trzeba włożyć kartę. Ty, kamerzysta, a ten pokój nie wydaje ci się trochę większy?
No chyba jest. Jeszcze grubszy ci dali.
Serio? To nie dali mi wtedy najlepszego?
Nie.
O co chodzi z tymi ludźmi? No dobra, ale może tutaj coś będzie zniszczone w końcu. Dobra, co tutaj mamy? Jakaś sypialnia, tutaj taras. Widok mnie nie interesuje. No nie wiem, łazienka? No nie, no oni sobie jaja robią. Serio, kamerzysta. No co to ma być? Łazienka z widokiem? Znowu te same mydełka? Dobra, chodź dalej, no. O co chodzi z tym hotelem? Dali mi wcześniej słabszy pokój, żebym teraz dać mi lepszy? O co tutaj chodzi? Serio, oni mają wszystkie takie pokoje? Jakoś nie chce mi się w to wierzyć. Pewnie mają dwa pokoje i po prostu przygotowali się na to, że będę chciał sprawdzić wszystkie. Nie wiem, kamerzysta, co teraz? No tutaj nic nie ma, nie ma się do czego przypróć.
No to nie wiem, może restaurację?
No tak, restaurację sprawdzimy. To jest po prostu, nie wiem, nowy hotel i nie jest jeszcze nic zniszczone. Zobaczymy, jak to będzie kiedyś. Dobra, kamerzysta, i co, jaki stolik bierzemy? Który ci się podoba?
No nie wiem, wybierz jakiś.
Ten? Nie, za blisko okna. Ten za duży. No dobra, to niech będzie ten. I co, coś zamówić trzeba? Zamówiłeś coś, czy ja mam coś zamawiać?
No jak zamówiłem, jak nikt jeszcze nie podszedł.
A, no dobra. No to jest tu jakaś obsługa, czy coś?
No nie wiem.
Jakaś obsługa tu jest, czy coś? Halo? O, dobra, już idzie pani. Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę bardzo, mamy kartę dla pana.
No w zasadzie to ja nie za bardzo chcę wybierać z karty, bo mi po prostu zależy, żeby coś najdroższego tutaj zjeść. Coś, co najlepiej wygląda.
Dobrze. Dobrze, w takim razie mogę zaproponować pan, panu polędwicę, która jest najlepsza w naszej restauracji.
Polędwicę? Albo ewentualnie możemy zrobić takie coś, że y, tutaj dla mojego kolegi coś najtańszego, jakieś najtańsze byle jakie danie, a dla mnie najdroższe. Możemy tak zrobić?
Dobrze, w takim razie to, co pan, panu proponowałam, a dla pana wybierzemy coś z karty.
Dzień dobry.
Ale chwila. Ja pozwoliłem coś grać?
Przepraszam bardzo.
Ja nie chcę czegoś takiego słuchać. Myślę, że powinien pan się mnie spytać, czego ja chcę posłuchać sobie, tak?
A jakie, jakie życzenia pan ma?
Chopina.
Jasne.
Da radę? Okej. Dobra, już, już, cicho tam. Już koniec koncertu. Było średnio, ale... Dobra, także czekamy na jedzenie.
Proszę bardzo, mam dla Państwa poczęstunek od szefa kuchni. Jest to carpaccio z sosem z pietruszki, do tego będzie cebulka.
Ale to... co to jest?
To jest darmowy poczęstunek od szefa kuchni.
A, czyli takie coś przed daniem głównym?
Dokładnie, to jest start.
No nie wiem, bo ja zamawiałem dla kolegi coś najmniejszego, najtańszego. Także zrobimy to tak i dla niego już nic więcej nie będzie. On się tym na pewno naje.
Dobrze, zatem, zatem przynoszę dla Pana główne danie.
Okej, to ja w takim razie czekam na tą polędwicę. Najeź się, kamerzysta.
Serio, Marek?
No co, co ty sobie myślisz? Że ty będziesz jadł jakieś danie główne? Powaliło cię, człowieku?
Bardzo dobry, Marek.
No to jedz, więcej nie dostaniesz przez tydzień.
Proszę bardzo, jest to danie główne, polędwica wołowa dla Pana.
Nie o co tutaj chodzi? Ja i tak głodny nie jestem, także nie zamierzam tego jeść. A... Dzień dobry. E, rozumiem, że tutaj napoje dostanę, tak?
Dzień dobry. E, tak, jak najbardziej. Chce pan wziąć kartę?
To kartę mógłbym prosić?
Oczywiście.
No to poproszę tego koniaka Ludwika trzynastego i potrójną porcję. Trzy razy będzie.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej, tylko mógłbym prosić o dowód, bo nie wygląda mi pan na osiemnaście lat.
Okej.
I tak jak się spodziewałem, niestety nie ma pan osiemnastu lat. Trochę panu brakuje, niewiele, ale jednak.
No i trudno. Dobra, ile tam wyjdzie?
dwa tysiące sto trzydzieści. Ale tak jak wspominałem, nie mogę panu sprzedać alkoholu.
No to cztery, pięć, sześć, siedem, dwa czterysta. Będziesz się z napiwkiem?
Znaczy, bardzo mnie cieszy, że ma pan taką ilość gotówki, ale niestety nie mogę panu sprzedać alkoholu.
To... No dobra.
Nie ma pan osiemnastu, nie ma pan osiemnastu lat.
Wysyłacie mi tutaj zaproszenie od swojego hotelu. Ja przychodzę tutaj jak normalny klient do baru.
Mogę panu zaproponować świetne lemoniady, rabarbarową, albo ogórek limonka, albo pomarańczowa.
No nie, ja chcę koniaka się napić. No to w takim razie yy, kolega tutaj kupi.
Co ja?
To będzie to samo, tylko tutaj kolega ma osiemnaście.
Dowód pokazać? E, tak, oczywiście.
Jest osiemnaście?
Jest osiemnaście, tak.
No to w takim razie, tak jak mówiłem, trzy razy Ludwik trzynasty. I jeszcze ten, bez napiwku, ma być równo, dwa tysiące sto trzydzieści.
sto trzydzieści.
Tam dałem chyba dwa tysiące czterysta, to weź dwie stówki i ma być siedemdziesiąt złotych reszty. Za takie podejście to, to ja raczej nie daję napiwku.
Oczywiście.
Trzy osoby?
Ekskluzywny koniak.
No ja wiem. Życiem, życiem, bo późno już jest trochę.
sto osiemdziesiąt lat musi mieć odpowiednią oprawę.
Już mogę wziąć?
No bierz, kamerzysta.
Już chwileczkę, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
To...
No to czekaj tam ci przed, przed ten...
A, dobra.
Patrz, Marek, jaki zajebisty widok.
No dobra, w dupie to ma, dawaj tego koniaka.
Nie.
No dawaj, kamerzysta. No...
pięćset złotych podwyżki chcę.
Podgrzało cię. No to po co ja to kupiłem?
To jest łamanie prawa, Marek.
Ale po co ja to kupiłem?
Marek, no wydałeś dwa i pół koła na...
No ja chcę wypić.
Wydałeś dwa i pół koła na koniak, nie dasz mi pięćset złotych podwyżki.
No dobra, daj, już mam dosyć.
Dasz?
No dam!
Obiecujesz?
Dam! Kamerzysta, daj to!
W granicach tolerancji w sumie. Nie chcę już, możesz wypić resztę. <laughs> Żartowałem, ty głupi jesteś? No dobra, to, to co? To wracamy?
Marku, wszystko w porządku? Po co my tu przyszliśmy?
No, ja bym chciał tutaj, bo oni mają spa i chciałbym, żeby mi zrobili najdroższą maseczkę. Oni tutaj mają zabiegi, sauny, wszystko, masaże i chciałbym maseczkę.
A nie za dużo wypiłeś przypadkiem?
Kamerzysta, w tej chwili ogarnijmy maseczkę, tak?
Maseczkę.
Kamerzysta, maseczkę, szybko. Jak już kamerzysta?
No już, możesz wchodzić, tak.
Mogę wchodzić?
Nie wiem, na co czekasz, no.
Tutaj, tak? A najdroższy zabieg? Jakby to wyglądało? Jaka cena?
Mogę za panu zaproponować najdroższy u nas zabieg Creation osiemset złotych.
No nie wiem, to coś droższego będzie?
No niestety nic droższego nie mam w ofercie.
A, dobra, no to niech będzie, za osiemset złotych.
Maseczka już nałożona, teraz przejdę do masowania dłoni.
Już? To strasznie mnie drapie w ogóle, brzydko pachnie, nie chcę już tego. Dasz radę to zmyć jakoś? Ja nie chcę reszty zabiegu, tą maseczkę zmyć. Nie chcę, zbyt biednie jak dla mnie. Myślałem, że coś ze złota będzie, a tu. Da radę zmyć?
Da radę.
No to bym prosił.
Dobrze.
I co, po co tu przyszliśmy, Marek? Ty jesteś pijany.
Nie wiem, ja chciałem ze złota z diamentami, a tutaj, nie wiem, coś tam, jakiś krem dali. Dobra, więc teraz...
Marek, a dlaczego tu tak gorąco jest?
No kamerzysta, to są sauny, właśnie chciałem o tym powiedzieć, nie przerywaj mi filmu, już mnie denerwujesz. Dobra, ale w każdym razie jesteśmy, tutaj są sauny. Nie, nie chcę mi się do saun wchodzić, może później ciebie zamknę, żebyś się udusił w tej saunie.
I co?
Byłeś kiedyś w saunie?
Nie.
No to będziesz i od razu się udusisz, bo cię nie wypuszczę stąd, ale to później, bo jeszcze musisz nagrać tutaj kilka scen. To idziemy dalej. Dobra, także...
Marek, najpierw zimno, teraz gorąco, co ty robisz?
Kamerzysta, tutaj jest basen, chodź wejdziemy na basenik. No generalnie hotel Harnaś ma ode mnie za to minusa, bo w basenie co jest? Woda zamiast mleka. Ja nie będę się w takim czymś kąpał. Chodź dalej kamerzysta, chodź. Masz się tutaj wykąpać. Słyszysz?
Gdzie?
Tu masz się wykąpać.
W brodziku?
Tak, masz się wykąpać.
W brodziku?
Daj kamerę, nagrywamy jak się kąpiesz, kamerzysta. Dawaj, kamerzysta. Kamerzysta.
Tu mam się wykąpać?
Tak, tu masz się wykąpać, kamerzysta.
No!
Co, kamerzysta? Jak się bawisz?
Pieprzaj, dziadu.
Kamerzysta, wracaj! Kamerzysta, wracaj w tej chwili! Tu, tutaj teraz masz wejść.
Nigdzie nie wchodzę.
Masz tutaj wejść. Kamerzysta, chodź tutaj.
Nie. Nie.
Masz się kąpać. Chodź tutaj, kamerzysta. Masz się kąpać w tej chwili. Nie rozumiem, co do ciebie mówię, kamerzysta? Się nie denerwuj. Także podsumowując. Wydałem trzydzieści tysięcy złotych na alkohol, a temu hotelowi daję ocenę osiem na dziesięć. Jeden punkt odejmuję ze względu na to, że w basenie nie było mleka, a drugi punkt odejmuję dlatego, że nie mogłem do niczego przyczepić się w pokoju. To by było na tyle w tym filmie. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.